Musimy iść. On czeka na nas, czy przyjdziemy.
Ale jak iść?
Zwyczajnie. Jak idziesz do grobu. Takie jest przecież prawo, że trzeba namaścić ciało, zawinąć w płótna i oddać je ziemi. Tam trzeba iść.
Wyłapią nas, kiedy wyjdziemy.
Nie bój się, jak nie bał się Nikodem tchórzliwy.
Gdy Pan był nieżywy, on przybiegł dać świadectwo.
Ale był!
Choć milczał w tej sali, gdzie Syna Człowieczego okrutnie badali. Teraz trupowi przyniósł wolności i uciekł. Zaświadczył prawdzie i więcej nie wróci.
Ale był.
Razem z drugim, też wielce czcigodnym, co każdej prawdy słucha, choć prawdy niegodny. Tylko chce jej smakować, jak bogacz razowiec. Czasami przegryźć lubi. Nawet dał grobowiec, żeby tam złożyć ukrzyżowanego. I znajdzie też grobowce piękne dla każdego z nas, gdy będziemy jutro krzyżowani.
Pójdę. Tam Pan nasz czeka wciąż niepochowany, tylko rzucony pośpiesznie do grobu.
Zdradzisz nas.
Co mam zdradzić? Żeśmy tu czekali? Żeśmy siebie tak dokładnie przez strach poznali, aż każdy stał się obcy dla drugiego. Ja chcę tylko pamiętać, jak razem byliśmy. Każdy wpatrzony, zasłuchany w niego. Ja was nie zdradzę, bo was tu nie ma. Nie ma was teraz tej siły, którą znała ziemia. Kiedy po drogach w kurzu, pyle, chłodzie szliście śpiewając pieśni o Bożym narodzie.
Boże. Mój Boże. Czemuś nas opuścił? I czemuś do nas samotność dopuścił? Czemu nam odebrałeś jedność z Twym imieniem, a oddałeś nam ciemność, zwątpienie, sumienie? Ciemno tu. No i dobrze, że tak właśnie ciemno. Sami jesteśmy. Dobrze, że jesteśmy sami i tak siedzimy zamknięci za drzwiami. Daremne wszystko było. Dobrze, że daremne. Kogo ty miałeś z sobą, mistrzu nasz zabity? Ten lud, co krzyczał, żebyś go prowadził aż do zwycięstwa? Ledwo cię złapali, każdy zapomniał, odwrócił się, zdradził. I myśmy także uciekali, Panie. Jan mówi, że był z tobą, że cię odprowadził i stał pod twoją męką. Jan, twój ukochany uczeń, tak mówi, jest podziwiany. Jan szczery, nie wie jeszcze, że ten podziw lubi.
Jest młody. Jak przeżyje, to się będzie chlubić, że kiedyś odważny był, coś w życiu robił, gdzieś był, do jakiejś walki się sposobił. I choć teraz stary i trochę pijany, to ma prawo pouczać sąsiadów, rodzinę. Jak to kiedyś rozumiał coś, dzielił się winem, łamał się po coś chlebem i choć nic nie zrobił, to do wielkiego czegoś się sposobił. Jeśli przeżyje Jan, to za lat 40 za brudnym stołem powiadać będzie dzieje. A strachliwe wnuki tych, co zdradzili dzisiaj, słuchać tej nauki będą i wierzyć. Może i powstaną, żeby świat nową zadziwić przegraną. Bo my jesteśmy naród przez Boga wybrany, by ledwo grzbiet dźwignie, zaraz grób zdeptany. Jan ponoć był przy męce. Lecz dziwnie z daleka szedł za swym mistrzem. Dziwnie jakoś zwlekał, gdy mistrz upadł i nie było wokół nikogo, kto jemu zechciał pomóc. Tylu uwierzyło, tylu za nim chodziło. Z tylu zdjął cierpienie, tylu wskrzesił i nawet ci z grobu wskrzeszeni jakoś się bali śmierci. Więc go podniósł z ziemi człowiek, który go nie znał i nie słyszał o nim. Do pomocy pałkami przez straż zagoniony nieznany Cyrenejczyk.
Ja, Jan, dawny uczeń Jezusowy. Po śmierci mego mistrza w grobie się ukryłem. I jak trudno prawem cudne, jak Łazarz czekam. Panie! Przypomnij mi, że kiedyś żyłem. Zdejmij noc z moich oczu. Wróć mi twarz człowieka.
Chcesz mieć znów twarz człowieka, to wracaj do grobu. Tam na cmentarzu nikt nie będzie szukał. Pośpij sobie, aż wszystko uładzi się znowu. Ludzie zapomną palmowej niedzieli. Zapomną, w co wierzyli i o czym krzyczeli. Przyjdą dni szare takiego zmęczenia, że nikt nie będzie chciał o nas pamiętać. Wtedy wyjdź z tego grobu. Od strachu śmierdzący. Będziesz śmierdział jak inni w tym kraju zwątpienia. Żyć będziesz ani zimny, ani zbyt gorący, tak jak my wszyscy. Tak jak my wszyscy, co tutaj czuwamy. No wyjdź, powiedz! Ja jestem jeden z tych, co z nim jedli ostatnią wieczerzę. I choć wszystko w nas zabite, to ja dalej wierzę. Wierzę. Chcę wierzyć i chcę być zabity za tę wiarę, co była we mnie. Może wróci ta wiara. Ja strachem i zdradą okryty wciąż wierzę. No czego stoisz? Idź! A więc nie ma po co.
Boże!
I znowu go zdradziłem. Gdy płakałem nocą tam, bo nikt mnie nie tknął. Chociaż wiedzieli, że jestem jego uczniem. Jakby zapomnieli o mnie. Nie, nie, nie zapomnieli. Oni gardzili. Oni widzieli, jak ja się zapierałem. Że nie mam nic wspólnego. Stałem i śmierdziałem strachem. A każdy z daleka omijał to miejsce, gdzie ja stałem. I wtedy wyszła ta kobieta, która pytała mnie, czyś jest Jezusowy. Wyszła i powiedziała: będą was zabijać, Piotrze. Uciekaj lepiej, nie jesteś gotów, by stanąć przy mistrzu. Wyjąkałem, po co? Po co pytałaś mnie wtedy? Z głupoty. Gdy przyszliście nocą, myślałem, że to będzie byle przesłuchanie, postraszą was i tyle.
Ty tam byłeś, Janie?
Byłem.
Ty lepiej znałeś tamtych ludzi niż Piotr. Dlaczego ciebie nie pytali, a Piotra? Może trochę chłopca żałowali, a może wiedzieli, co byś im powiedział. Nie wiesz? To może powiem.
Lepiej by nie wiedział. Strach się rodzi.
Dlaczego ma nie wiedzieć? On jest tak samo młody jak ci, co krzyczeli zwycięstwo i prowadź nas, Panie. Prowadź? A dokąd? Nikt nie był ciekawy.
W zwycięstwo. W sprawiedliwość.
Wszystkie brudne sprawy, kłótnie, zawiści, każdy niósł do wołka.
My byliśmy ubodzy.
Po co złe wspominać?
Bo teraz przyszła na nas najgorsza godzina. Jeżeli nie przyszedł, już nie przyjdzie do nas, bo my nie rozumiemy tego, za co skonał.
Przyjdzie, bo nas pokochał.
Siądzie razem z nami. Może
On nam przebaczy.
A więc ma przebaczyć? Znowu przyjść i wędrować z nami? I tłumaczyć, czego żaden z nas nie pojmie? Bośmy wciąż ci sami, bo nic nie pojęliśmy. Jeśli kto zrozumie, zapomni, a z tą prawdą nawet żyć nie umie. Po co ma przyjść i po co z grobu nas wybawić, jak wybawił Łazarza? Czy Łazarz się zmieni? Nie. On zapomniał wszystko. Jakby nie był w ziemi.
Ale on tutaj jest.
Tak. Ale ja pytam, czy wierzył? W co wierzył, kiedy był z Panem? Czy tylko w zachwycie szedł za swym mistrzem? Przez łąki zielone, cudami rozlicznymi pięknie ukwiecone. No co pamiętasz z tego, kiedy byłeś z Panem?
Pamiętam łąki zielone, tak. Tłumy zasłuchane. I pamiętam, jak on mówił, że kiedy cię uderzą, nastaw drugi policzek.
I tyś w to uwierzył. Ty to pamiętasz. A ja mam w pamięci, jak nieśliśmy chleby ludziom wygłodniałym. I choć wszyscy byli zachwyceni, święci, to się wokół tych koszów tłumy kotłowały. Przecież widzieli, że on chleb rozmnożył. Nie byli głodni, trochę wygłodzeni. Przecież widzieli, że to jest cud Boży, że on kawałek chleba w 1000 chlebów zmienił. A każdy łapy wyciągał, odpychał innych i chlebem tym tak się opychał, jakby cudu nie widział, jakby życie całe miał rzuć tylko ten chleba jedyny kawałek. Taki jest twój lud, Piotrze. A teraz, gdy ulice pełne są szpiclów, nikt tam nie wybaczy. Nie przypomni, że wszyscy chcieli żyć inaczej.
Wszyscy wiedzieli, że kłamię. Ale nawet bawić się nie chcieli moim strachem. I chociaż czułem to znudzenie, pogardę, to czekałem na ich zapewnienie, że mnie puszczą wolno. I tak zacząłem się przemykać. Murem, pod kuchniami, tam gdzie śmietnisko, a gdzie się skryjemy?
U swoich.
Nie, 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 nie ma już swoich. Nie ma już nikogo. My zostaliśmy tylko i za nim pójdziemy. Po co jak szczury kryć się pod podłogą? Jestem. Zaczyna się i nasz Ogrójec. Powiemy teraz tak za tak, nie za nie.
Nie ma już ciała! Więc jest zmartwychwstanie. Nie ma już ciała w grobie. Więc on do nas idzie. Może już wszedł, może kto go widział.
Kto widział?
On jest z nami, nie zapomniał o nas.
A kamień?
Cała ściana grobu odwalona.
Jak mógł kamień odwalić? Trzeba paru chłopa. Sposobem trzeba dźwignąć. On był taki słaby. Krzyżowaniem przecież zmordowany. Toć krzyża nie mógł unieść, na rękach ma rany.
Więc jak to?
Pusto? I człowieka? A kto ci grób otworzył? Spotkałaś kogo z młodszych uczniów, a może płaciłaś żołnierzom, żeby odkryli kamień?
Przeklęci, co słyszeli, a znowu nie wierzą. Po co tu jego śmierć opłakujecie? Płaczcie sami nad sobą. Wy jesteście w grobie. On jest żywy, jak mówił. No, skoro w waszej mowie nie macie na to słowa, wspomnijcie Łazarza. Jak było? No przypomnijcie sobie, co wam powtarzał, że wróci.
Przecież wołał, że Bóg go opuścił. Ciało jego było po śmierci tak sine, jakby w nie trupa, lecz dotykał glinę. Martwą z martwych, od ludzi, od Boga opuszczoną, którą gdzieś po stworzeniu świata odrzucono.
Boś ty go dotykał, bo myśmy żyli zamiast z nim umrzeć. Myśmy go zdradzili. My go zdradzamy i my zdradzać będziemy. I choć do nas przemówi, każdy będzie niemy. Każdy ślepy, zamknięty, niesłyszący. Choćby ten głos był słowem, Bogiem wołający.
Przestań nam prorokować. Gdzie byli żołnierze, jeżeli grób był pusty?
Czemu nie chcesz wierzyć?
Chcę wierzyć! Łatwo wierzyć! Czemu zmartwychwstały, kiedy dźwignął się z grobu, to dla większej chwały nie rozpędził tych straży? Czemu nas szukają? Ani się cudu boją, ani uciekają. Więc nie było żołnierzy?
Nie. Grób otworzony. I zawój z jego twarzy dokładnie złożony.
Jak to złożono?
Po co miał składać ten całun tak dokładnie w ogniu zmartwychwstania, potem uciec, zniknąć tak bez pokazania komukolwiek? Widziałaś go?
Nie było ciała. Chusta porządnie złożona leżała i nikogo nie było.
To mnie ciekawi. Kto w co gra teraz? Kto się nami bawi? Kto zostawił grób pusty?
Trzeba iść, Piotrze.
Dokąd?
Do grobu.
Już w grobie jesteśmy. Szukaj lepszego schronienia. Zniknij, zaniemów, zapomnij o sobie.
Zapomnieć?
Nie oddychać! Tak się zamknąć w sobie, żeby ocalić to światło, co mamy. Idźcie. Najłatwiej iść, najłatwiej zginąć. Chodźmy wszyscy do miasta. Łatwo iść do grobu, tam już nikogo nie ma. A ty czego się przemykasz, cichce? Jeżeli kamień odwalony, to czego się boicie? Kto ten grób odmykał? Jeżeli ona, żołnierze zostali wygnani, czemu po cichu pełznąć pod ścianami? Czego wy się boicie, jeżeli to się stało?
Mogą nas złapać. A ja miałam ciało, to u nas zwyczaj oblać wonnościami. Namaścić, tak jak nasze prawo nakazała. Niechaj umarli mają to, co im się należy.
Przecież ty w jego zmartwychwstanie wierzysz!
No wierzę!
To po co niesiesz chustę trupio białą? Po co wonności dźwigasz dla umarłych?
Bo ja się jego nigdy nie zaparłam. I tak do grobu idę, jak zwykle bywało.